Za nami jubileuszowy 20. Rodzinny Rajd Rowerowy organizowany przez działdowski MOSiR. Niektórzy jego uczestnicy brali w nim udział już po raz 20. W tym roku ze względu na upały trasa miała tylko 27 km.
Jesteśmy w centrum naszego miasta, a więc na Starówce Działdowskiej. Szanowni Państwo, to jest 20. Rodzinny Rajd Rowerowy. Oprócz rodzinnych rajdów rowerowych robimy również jesienne rajdy rowerowe. No przepiękna pogoda, chyba za ciepło, a więc moja decyzja jest taka i ostateczna, że skracamy ten rajd o 7 km. Temperatura powyżej 30 stopni, a więc troszeczkę obawiam się o naszych uczestników. Jest różna kategoria wiekowa, są bardzo ludzie zaawansowani wiekiem, są dzieci, a więc będzie ten rajd 27 km. Bardzo dużo chętnych. Myślałem, że pogoda ich odstraszy, ale nic, nic z tego. Jest mnóstwo ludzi, myślę, że około 150 rowerzystów dzisiaj wystartuje w 20. rodzinnym rajdzie rowerowym.
Ja uważam, że lepiej jest jeździć na rowerze, bo jednak spędzamy czas na dworzu, no i jest fajnie.
Jak często na tym rowerze jeździsz i dlaczego dzisiaj tutaj jesteś?
A to zależy, w sumie no to zazwyczaj z rodzicami jeżdżę na rowerze i w sumie tutaj jeżdżę trzeci raz.
Jestem drugi raz wraz z rodziną na rajdzie. Fajna impreza, fajni ludzie, dobra organizacja, piękna pogoda dzisiaj, słoneczko, wiaterek, więc zapraszamy wszystkich. Rower jest jedną z naszych rodzinnych form aktywności. Staramy się korzystać z wszystkich możliwych organizowanych imprez tutaj w naszym mieście, również w okolicznych miastach, Lidzbarku, Rybnie. Więc sport, sport, sport i jeszcze raz sport.
No, co roku jeżdżę, nie? Podoba mi się to. Fajna forma wypoczynku.
A jak jeśli chodzi o formę i kondycję?
Bardzo dobrze. Mam już 60 lat, ale jeżdżę jak
Na rowerze jeżdżę bardzo często, codziennie dosłownie i to robię nie tylko kilometr, ale z 10-15 kilometrów. Począwszy od Działdowa do Gralewa, z Gralewa przez Klęczkowo i tam i tak dalej, i tak wracam, to jest prawie 18 kilometrów. To jest przeważnie codziennie. To jest niesamowita jazda, niesamowite. To jest coś pięknego, taki sport, który się kontynuuje na rowerze, coś wspaniałego. A zresztą tu, jeśli chodzi o mosty, to jest świetnie zorganizowane. To już jest kolejny mój rajd, nie wiem, może 20, może nie wiem. Jestem już taką starsza troszkę osobą.
To nie, pewnie pani jest rekordzistką, jeżeli chodzi o udział w tych...
Może nie zupełnie, ale jedno tam z nich może na tym ostatnim miejscu, ale tak jest.
No dobrze, w takim razie może takie pytanie niesportowe. Widoki, które mijamy po drodze.
Przepiękne lasy, teraz kwitnące zboża, które jest cudownie, rzepa, który już ku końcowi się ma, zwierzyny, której nie ma, nie ma, naprawdę nie ma żadnej zwierzyny. Kiedyś mnie dziki tylko wystraszyły, to musiałam uciekać na pedał i szybko przed siebie.
Rodzinne rajdy rowerowe cieszą się taką popularnością, że jeden w roku to za mało. Już planowany jest podobny, tyle że na jesieni.